Potężne spadki na giełdach w piątek. Nasdaq stracił 4%, a ETH nawet 15%. Niektórzy już krzyczą krach. Powód? Donald Trump ogłosił nowe 100-procentowe cła na Chiny. Ale czy to naprawdę powód do paniki? Zostańcie, bo zaraz Wam wyjaśnię, dlaczego to prawdopodobnie tylko pretekst do zdrowej korekty i dlaczego świat się też tym razem nie kończy. Cześć, tu Inteligentne Handlowanie. Mamy poniedziałek 13 października 2025 roku. Zaczynamy analizę tygodnia 44, który zakończył się wielką wyprzedażą. Jak wspominałem, w piątek rynki mocno spadły po tym, jak Donald Trump zagroził nowymi 100-procentowymi cłami na Chiny. Co ciekawe, ogłosił to w piątek, tuż przed weekendem. To często celowa zagrywka, aby wywołać większy strach. A jak wy myślicie, dlaczego takie wiadomości często pojawiają się właśnie w piątek? Napiszcie swoją teorię koniecznie w komentarzach poniżej. Więc, dlaczego Trump znów grozi Chinom? Kluczem są metale ziem rzadkich. To pierwiastki niezbędne do produkcji całej nowoczesnej elektroniki, od smartfonów, przez komputery, aż po zaawansowane technologie AI. A największym producentem na świecie są Chiny. To ich potężna broń w tej rozgrywce. I tutaj też mamy wątek geopolityczny. Napiszcie w komentarzach, czemu Donald Trump między innymi chce anektować Grenlandię jako część USA. Czy ktoś wie? Napiszcie w komentarzach poniżej. Na końcu rozwiążemy część zagadki. Co ciekawe, w piątek, gdy wszystko spadało, akcje spółek wydobywających metale ziem rzadkich, jak MP Materials, mocno rosły. Czy ten spadek to początek krachu? Według mnie absolutnie nie. Spójrzcie na wykres SP500. Od dołka w kwietniu zyskaliśmy prawie 40%. Biliśmy rekordy za rekordem. Rynek był ewidentnie przegrzany i gotowy na korektę. Groźby Trumpa były tylko pretekstem, na który rynek czekał. Moja osobista, subiektywna ocena jest taka, że i tym razem dojdzie do porozumienia. Zarówno Trump, jak i Chińczycy to pragmatycy. Zobaczymy trochę przepychanek, a potem pewnie usłyszymy o nowej umowie. Co nas czeka? Na pewno nie wrócimy do wzrostu w kształcie litery V już w poniedziałek. Rynek może być nerwowy, możemy zobaczyć dalsze spadki, ale na uboczu czeka ogromna ilość gotówki, która tylko czeka na okazję do zakupów. Dlatego spodziewam się, że w październiku, który często bywa zmienny, znajdziemy dno tej korekty, a końcówka roku będzie bardzo pozytywna. A teraz ważna lekcja. Czytałem na Instagramie, że ktoś stracił 20% w piątek.
Jeśli rynek spada o 3%, a ty tracisz 20%, to problem nie jest rynek, to twój portfel. Prawdopodobnie to overtrading, czyli zbyt duże lub zbyt wiele pozycji. To sygnał, żeby skorygować strategię. Odsyłam Was do mojego filmu na ten temat. Link znajdziecie teraz powyżej. Jak Wy radzicie sobie z ryzykiem w takich sytuacjach? Macie swoje sprawdzone metody? Podsumowując, najgorsze, co można teraz zrobić, to wpaść w panikę i wszystko na siłę wyprzedawać. Sytuacja fundamentalnie się nie zmieniła. Pamiętajcie, nadrzędna historia, która napędza tę hossę, jest wciąż aktualna. Ogromna płynność, drukowanie pieniędzy, obniżka stóp procentowych. Te pieniądze muszą gdzieś trafić. I trafiają w twarde aktywa, akcje, złoto, krypto. Pamiętajcie, że ta analiza służy wyłącznie celom informacyjnym i nie stanowi porady inwestycyjnej. Dziękuję za Waszą uwagę. Nie dajcie się zwariować. Świat się jutro znowu nie skończy, a jeśli będę miał jakieś nowe, gorące informacje z moich źródeł w Chinach, postaram się Was jak najszybciej poinformować przez post na kart społeczności. Subskrybujcie, żeby być na bieżąco z takimi rynkowymi wieściami. Prawie zapomniałem o naszym wątku geopolitycznym, o interesach USA w Grenlandii. Grenlandia ma jedne z najbogatszych złóż metali ziem rzadkich na świecie, zwłaszcza w okolicach Kuannersuit, tak mi się wydaje, że to się wypowiada. Tam znajduje się jedno z trzech największych złóż na świecie. Złoża zawierają ciekawe proporcje metali ciężkich, które są bardziej cenne i rzadsze niż lekkie. Do dziś, to znaczy do 2025 roku, żadna kopalnia metali ziem rzadkich w Grenlandii nie została uruchomiona. Projekt był gotowy do uruchomienia, ale został zablokowany przez rząd Grenlandii w 2021 roku z powodów środowiskowych i politycznych, między innymi obawy o promieniowanie. Obecnie brak decyzji politycznej kwestii pozostaje w zawieszeniu. Szacuje się potencjał Grenlandii na ponad 100 tysięcy ton rocznie po uruchomieniu. USA aktualnie produkuje około 43 ton metali ziem rzadkich rocznie. Teraz już wiecie, mniej więcej oczywiście, co jest powodem tej sytuacji. I to już koniec. Życzę Wam udanego tygodnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.